O, świetnie, że tutaj jesteś. Powiem Ci, o czym jest ten kanał. Więc ten kanał jest prowadzony przez instruktora nauki jazdy, czyli przeze mnie. I dla kogo? No dla tych, którzy zdają egzamin na prawo jazdy. Mówię Wam o trudnych pytaniach z bazy egzaminacyjnej i przestrzegam Was przed błędami popełnianymi przez innych na egzaminach, bo wiadomo, że najlepiej to jest się uczyć na cudzych błędach, a nie na swoich. Czy zawsze bronię egzaminatorów? Oczywiście, że nie. Trzeba przewinąć kilka filmów dalej, żeby zobaczyć, że wcale nie zawsze bronię egzaminatorów, ale Ty swoją opinię wyraziłeś na podstawie trzech sekund mojego filmu. Coś Ci powiem. Osoby niedojrzałe zrzucają winę zawsze na kogoś za swoje niepowodzenie. Osoby dojrzałe biorą niepowodzenie na klatę. No i teraz prowadzę dla Was też zajęcia na żywo, na Zoomie. Tłumaczę Wam trudne pytania z bazy egzaminacyjnej, zapraszam różnych gości, panów egzaminatorów, panią psycholog, panią motorniczy. Wszystko dlatego, żeby Wam ułatwić zdanie tego egzaminu na prawo jazdy. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, bo wasi instruktorzy nauki jazdy nie są od tego, żeby Was nauczyć. Oni są od tego, żeby Was uczyć. A czy się nauczycie, to w dużej mierze zależy już od Was. No i jak się nauczycie, tak potem zdajecie te egzaminy na prawo jazdy. A egzaminator musi jedynie podać wynik egzaminu, bo najczęściej oblewacie się po prostu sami. A właściwie to zawsze oblewacie się sami. Egzaminator mówi tylko, no niestety, panie użytkowniku <laughs> fejkowy, wynik negatywny egzaminu, dwukrotnie nieprawidłowo pan zaparkował. No i co może zrobić egzaminator? Nic, bo egzamin został nagrany, a nagranie podlega weryfikacji. Wyrywkowo.